Cześć! Czy wiesz, co chcesz robić w życiu? Ja też nie zawsze wiedziałam, dlatego dziś odwiedzam doradcę zawodowego nie jako dziennikarka, ale jako ktoś, kto chce siebie lepiej poznać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Witam serdecznie w Młodzieżowym Centrum Kariery w Brodnicy. Ja jestem doradcą zawodowym, nazywam się Grażyna Moszczyńska i e, jak najbardziej mogłabym Ci pomóc e, w planowaniu ścieżki edukacyjno-zawodowej. I chciałabym się może na początek dowiedzieć, skoro jesteś osobą młodą, szukającą swojej e, drogi zawodowej, jakie masz e, zainteresowania?
E, więc od zawsze raczej mam dwie sfery takich zainteresowań. Obecnie skupiam się na rozwoju takim medialnym, czyli dbam gdzieś tam o swój głos, bo gdzieś tam moją pasją jest właśnie mówienie do, do mikrofonu, czy to w radiu, czy na jakichś wystąpieniach. A taką drugą moją stroną są rzeczy związane z rękodziełem.
Mhm. Chciałabym też się dowiedzieć, jakie są może twoje ulubione przedmioty szkolne, którym, e, których lubisz się uczyć, a jakie są przedmioty, które no, nie sprawiają ci przyjemności, jeżeli już masz się ich uczyć.
Zdecydowanie nigdy nie byłam zwolenniczką przedmiotów, gdzie trzeba czegoś uczyć się na pamięć. I nie przypadałam też za przedmiotami ścisłymi.
Mhm.
Zostało tak do teraz. Nie lubię, kiedy przedmioty opierają się tylko na teorii, którą muszę wkuć na pamięć, a potem się tego zapomina.
Mhm.
Wolę ten wymiar praktyczny działań i doświadczania czegoś. Czyli jak na przykład mam warsztat z danego, z danej profesji, tak? Czyli na przykład warsztat radiowy, wtedy jestem w radiu i jestem bardziej w tym wymiarze właśnie praktycznym wykonywania, a nie samego słuchania o tym, jak to się robi.
Jeszcze chciałabym też tak troszeczkę poznać twoje, twój temperament. Zastanawiałaś się nad tym, czy jaka jest twoja osobowość, e, jaki jest twój typ temperamentu. Czy jesteś bardziej osobą nerwową, która jest przypisana osobowości, jak jest choleryk, czy raczej osobą spokojną, zrównoważoną, analizującą, która jest przypisane te cechy osobom o temperamencie melancholika?
Oj, raczej bliżej mi do tego pierwszego. <laughs> Tak mi się wydaje, że emocje gdzieś tam są um, ważną częścią mnie i myślę, że jestem człowiekiem, który też dużo na nich działa, bo wykorzystuje je w różnych sytuacjach, no bo wpływają na mnie.
Mhm.
Więc korzystam z tego, że mogę to jakoś przekształcić na swoje, na swoją korzyść.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze tak jest, bo czasem bywa tak, że gdzieś te nerwy niekoniecznie są na miejscu, by się przydało trochę takiego spokoju w swoich działaniach, a tutaj jednak bierze górę czasem to, że się zdenerwuję albo zestresuję jakąś sytuacją.
Mhm.
To co ty na to, żeby teraz zrobić taki króciutki teścik, który nam potwierdzi do stuprocentowo, jaki masz typ temperamentu, dlatego że bardzo ważny jest wybór naszego, określenie naszego temperamentu przy wyborze zawodu. Fajnie wiedzieć, bo e, jaki mamy ten typ, dlatego że e, będzie ci to albo utrudniało wykonywanie pracy zawodowej, albo ułatwiało. Więc jeżeli już będziesz stuprocentowo wiedziała, jakiej jesteś mm, osobowością, to wtedy ci podpowiem ewentualnie, jak to możesz wykorzystać.
Mhm, świetnie, zróbmy taki test.
Bardzo króciutki test, bo w sumie w tych testach badających czy predyspozycję, czy osobowość młodego człowieka, fajne jest to, że one są krótkie, ale, ale rzeczowe. Kiedy robimy testy z zakresu psychologii, to właśnie należy szybko udzielać odpowiedzi. To, co mówiłaś, jest prawdą, czyli największą liczbę punktów uzyskałaś przy pierwszym temperamencie, czyli przy choleryku, i przy drugim temperamencie, czyli przy sangwiniku. Choleryk, osoba, która bardzo lubi być w centrum uwagi, bardzo jest y, osobą intuicyjną i impulsywną, działającą pod wpływem emocji, czyli to, co mówiłaś, tak? Że często tymi emocjami jednak kierujesz i one gdzieś tam na ciebie wpływają. Ale za to jest osobą bardzo odważną i lubiącą podejmować ryzyko. Natomiast sangwinik, który również wyszedł ci tak wysoko jak choleryk, to optymista. Optymista, osoba z uśmiechem, osoba, która nie widzi problemów, która wszystko próbuje rozwiązać zawsze pozytywnie, nie skarży, nie narzeka, nie jest osobą roszczeniową, tylko wszystko takie ma podejście do życia właśnie otwarte, które też, co też bardzo ułatwia wykonywanie każdego zawodu. Podsumowując twoją, twoje mocne i słabe strony, zrobimy na zakończenie taki test, test, który określi twoje predyspozycje zawodowe. Czyli wskaże ci, w których branżach, w których obszarach najlepiej się czujesz, w których obszarach najlepiej powi- znaczy powinnaś szukać pracy, no bo te predyspozycje są wrodzone, czyli my się rodzimy z pewnymi skłonnościami, z pewnymi zainteresowaniami i fajnie je też wykorzystywać w swoim planowaniu ścieżki zawodowej.
To jeszcze nie koniec naszej rozmowy. Zapraszam Cię na kolejną część. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby jej nie przegapić.